Witam. Na dzisiejszym filmie przedstawię, w jaki sposób rozpocząć pracę z systemem C A D CAM EZ-CAM. Po pierwsze, należy wejść na stronę internetową w w w kropka ez cam kropka p l i z zakładki Pobierz demo wybrać interesujący Cię produkt. Następnie należy wypełnić formularz pobierania i kliknąć przycisk Wyślij. Po kilku minutach na Twoją skrzynkę mailową otrzymasz link, za pośrednictwem którego pobierzesz wybraną wersję programu. Pakiety demo EZ-CAM spakowane są w archiwa zip. Archiwum należy wypakować, a następnie w folderze Instalacja uruchomić plik Setup. Po zakończonej instalacji na pulpicie pojawi się folder EZ-CAM dwa tysiące szesnaście. Znajdują się w nim instrukcje szybkiego rozpoczęcia pracy, pakiet samouczków oraz skróty do uruchomienia wybranej wersji programu. Żeby uruchomić wersję demo programu Mill, Mill Pro oraz Turn, możesz użyć dwóch pierwszych skrótów. Trzeci skrót pozwala na uruchomienie pakietu Express dla wersji Mill i Turn. Ponadto w tym folderze znajdziesz również cztery broszury informacyjne, w których opisane są wszystkie zmiany, jakie były wprowadzane do naszego oprogramowania na przestrzeni ostatnich lat. Uruchomię teraz wersję demonstracyjną programu EasyMill Pro. Program w tym momencie pyta, którą wersję chcesz uruchomić. Do wyboru Mill Pro, najbardziej zaawansowana, wersja Mill średnio zaawansowana oraz pełen pakiet Turn. Podczas instalacji razem z programem zostają dostarczone pliki szkoleniowe, na których możesz doskonalić swoje umiejętności. Wybieram zakładkę File, File Open i w folderze Mill Parts na dysku, na którym został zainstalowany pakiet EZ-CAM, mam dostęp do kilkunastu plików szkoleniowych. Do każdego z tych plików przypisany jest również jeden samouczek, który pokazywałem wcześniej w folderze EZ-CAM dwa tysiące szesnaście. Na przykład indeksowanie piątej osi. Jest tutaj przedstawiona bryła z pełnym programem. Każdy z etapów obróbki można otworzyć i dowolnie zmieniać parametry.
W zakładce Machining możemy zweryfikować zmiany, które zostały wprowadzone, włączyć symulację narzędzia, zweryfikować wszystkie etapy obróbki, sprawdzić czas, włączyć symulację trzy D i na koniec przy użyciu jednego z naszych ponad dwustu postprocesorów wygenerować kod do maszyny. Pliki szkoleniowe, które zostały dostarczone razem z programem EZ-CAM w folderze EZ-CAM dwa tysiące szesnaście, pozwalają rozpocząć naukę od rzeczy bardzo podstawowych przez średnio zaawansowane w wersji M I L, aż do obróbki trzy D indeksowania czwartej i piątej osi w wersji M I L i M I L Pro. Każdy z plików szkoleniowych jest przygotowany w taki sposób, że nawet mało zaawansowany użytkownik będzie w stanie przejść przez wszystkie etapy nauki. W materiałach szkoleniowych znajdziesz informację krok po kroku, w którym miejscu należy kliknąć, żeby uzyskać dany efekt, w jaki sposób stworzyć geometrię, powierzchnię, aż do momentu programowania etapów obróbki. Oczywiście na każdym etapie nauki służymy pomocą. Jeżeli będziesz miał jakiekolwiek pytania odnośnie naszego oprogramowania, wejdź na naszą stronę internetową i skontaktuj się z nami przy pomocy formularza kontaktowego. Oferujemy również prezentacje online oraz szkolenia dla zainteresowanych klientów. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie.